W sytuacji, jeżeli po klonowaniu partycji wyskoczy Wam taki błąd przy uruchamianiu już z dysku docelowego, czyli zero x c zero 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 e, w takim wypadku mamy problem z rozruchem. E, trzeba odbudować ścieżki, wystarczy to zrobić poprzez e, wsadzenie do napędu optycznego, czyli do C D ROM-a, D V D, e, płytki z Windowsem siedem, Windowsem Vistą, Windowsem dziesięć czy też osiem i uruchomić płytkę w napędzie optycznym. Zrobimy to teraz i skorzystać z narzędzia automatycznego naprawiania. To narzędzie samo wykryje problemy ze ścieżkami i zaproponuje naprawę. Jeżeli ta naprawa będzie nieskuteczna, to zastosujcie się do rady, która będzie w opisie filmu, tak aby ręcznie odbudować e, ścieżki, informacje o urządzeniach, o dyskach. Ok, uruchamiamy z płyty instalator Windowsa, wybierzemy język. Czasami taki problem występuje, jeżeli nie klonujemy całego dysku e, z dysku na dysk, tylko e, bawimy się w klonowanie partycji pojedynczych na mniejszy dysk, tak jak tu w tym przypadku, gdzie z dysku jeden terabajt e, zmieniamy na nowy dysk sto dwadzieścia gigabajtów. W takim wypadku takie błędy mogą się zdarzać i jest to całkowicie normalne. Wystarczy albo instalator systemu, czyli właśnie z płytki, automatycznie naprawi, albo ręcznie trzeba kilka komend wpisać w opisie pod filmem. Dokładnie zapodam linka z Microsoftu z bazy wiedzy i krok po kroku co trzeba zrobić. Ale w większości przypadków, jak nie wszystkich, narzędzie naprawiania automatycznego z płyty w pełni wystarczy.
Ok, w pierwszym kroku wybieramy język. Dalej zainstaluj teraz. Nie naciskamy oczywiście, tylko naciskamy napraw komputer. W tym momencie system próbuje odzyskać informacje o poprawnej konfiguracji startowej. Ok, już mamy automatyczne powiadomienie, że system znalazł problemy z opcjami startowymi komputera. I tutaj mamy, czy chcesz zastosować naprawę. Oczywiście warto wyświetlić szczegóły. Tutaj mamy informację, że zostanie naprawiona następująca opcja uruchamiania Windows Boot Manager. Zostaną usunięte następujące opcje uruchamiania Windows siedem. Po prostu nie znaleziono urządzenia. I dalej zostaną dodane następujące opcje uruchamiania Windows siedem Home Premium odzyskano i Windows Recovery Environment też odzyskano. Dobra, czy coś jeszcze? Kopia bieżąca danych konfiguracji rozruchu została zapisana na C, bo to, ok, to jest wszystko jasne. I taki komunikat wyświetla się zawsze, no prawie zawsze, gdy bawimy się w klonowanie, migrowanie systemu z dysku na dysk. I czasami po prostu tak bywa. Tak więc wystarczy płytka, uruchomić napraw i uruchom ponownie. I już sprawa jest załatwiona. Można już płytkę sobie wyciągnąć i komputer uruchamia się już z nowego dysku S S D. Wszystkie programy, cały system, wszystko będzie zachowane tak samo jak mieliśmy na starym dysku. Po pierwszym uruchomieniu prawdopodobnie system zaraz wykryje nowy dysk i zaproponuje ponowne uruchomienie komputera. No, należy to oczywiście zrobić. Jeżeli mielibyście dalej problem, że z płytki narzędzie poprawi wszystkie opcje konfiguracyjne i dalej macie ten sam błąd, to wejdźcie do BIOSa, do ustawień dysku i sprawdźcie, czy czasem nie macie na odwrót zmienionej opcji dysku, na przykład z I D E zmienione na A H C I albo z A H C I na I D E. Zmieńcie tą opcję na tak, jak było na starym dysku, zapiszcie ustawienia BIOSu i prawdopodobnie problem będzie załatwiony. Dobra, to by było na tyle. Tak więc migrowanie systemu operacyjnego razem ze wszystkimi danymi na tej partycji oraz partycją ukrytą e, systemową około stu do trzystu megabajtów zostało wykonane. Dwie partycje sklonowane. No i oczywiście, jak to zwykle bywa, musi być jakiś problem, tak więc błąd wystąpił, ale naprawa to jest tylko wsadzenie płytki i zastosowanie automatycznej naprawy, poprawy ścieżek informacji o dyskach i to tyle. Oczywiście subskrybujcie kanał, komentujcie, jak macie jakieś uwagi, a ja jeszcze zamieszczę w opisie informacje, w jaki sposób ręcznie można poprawić e, informacje o urządzeniach. Trzymajcie się, pozdrawiam.